Cześć, z tej strony Paweł Albrecht, a w tym odcinku powiem o trzech pytaniach, które zawsze sobie zadaję, wchodząc w nowy biznes lub podejmując się nowej inwestycji. Nagrywam ten odcinek dlatego, ponieważ prowadzę swoją firmę od 2015 roku, czyli już 10 lat i przez ten okres wszystkie praktycznie moje inwestycje czy firmy, których się podejmowałem, zostawały na plusie, ale to właśnie dlatego, że bardzo konserwatywnie i rozważnie podchodzę do nowych tematów i inwestycji i to są właśnie te pytania w tym odcinku, na które sobie zawsze muszę odpowiedzieć. Zaczynamy od punktu pierwszego, czyli od tego, czy to jest coś, co w 100% rozumiem. Nigdy nie podejmuję się czegoś, czego nie rozumiem. Kiedy wchodziły kryptowaluty i wszyscy zaczynali inwestować w kryptowaluty, ja tego nie robiłem. Żałuję tego, tak, jak najbardziej, bo mnóstwo moich znajomych zarobiło mnóstwo pieniędzy. Część z nich oczywiście straciła dużo pieniędzy, ale większość z nich zarobiła. I ja nie wsiadłem do tego pociągu, bo wiedziałem, że to odciągnie mnie od mojej pracy, od moich celów, które mam wyznaczone, od tego, co chcę robić. I nie można robić w życiu wszystkiego. Takie strzały pojawiają się wielokrotnie w życiu, tak? Takie okazje do zarabiania pieniędzy, że wszyscy na tym zarabiają, to jest norma w naszym życiu. Takie są różne cykle, że się coś pojawia i można na tym zarobić. Kryptowaluty były bardzo wyjątkowe, bo nie znając się na niczym kompletnie można było wylosować coś, nacisnąć guzik i te pieniądze leciały do przodu, tak? We wszystkich przypadkach, tylko nie w naszych, chodziło. Natomiast ja do tego pociągu nie wsiadłem, nie zarobiłem pieniędzy na kryptowalutach. Nie żałuję tego, co robiłem w międzyczasie, ale z perspektywy czasu no pewnie bardziej bym się tym zainteresował, ale nie zrobiłbym tego, co robiłem do tamtej pory, więc jest okej. Nie wsiadłem do takiego pociągu aż takiego. I mówię o tym dlatego, że nie rozumiałem kryptowalut, zbyt wiele czasu poświęciłaby mi nauka kryptowalut, dlatego nie podejmowałem się tego tematu. Tak? Dla mnie lepiej jest nie stracić pieniędzy, niż dużo zarobić ryzykownie. Tak? Ja mam takie podejście, szczególnie teraz jak jestem starszy, to wolę to robić w ten sposób. Dlatego nigdy nie podejmuję się czegoś, czego nie rozumiem. Jeżeli chcę w coś wejść, bo naprawdę widzę w tym potencjał, to zaczynam się tego uczyć. Szukam osoby, która jest autorytetem w tej branży, zaczynam się go pytać, co on robi, jak robi, co na ten temat uważa. Pytam się kilku takich osób. Potem wchodzę w czata GPT i sprawdzam w czacie wszystkie pytania, które mnie nurtują, tak? Jak ostatnio chciałem nauczyć się deweloperki, to pisałem, w jaki sposób robi się fundament, tak? Co to jest ława, co to jest płyta fundamentowa, jakich używa się cegieł, tak? Czy blok komórkowy, czy ceramika i tak dalej, jak robi się dach, jakie są okna i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to robiłem z czatem, a potem pytałem moich kolegów, a ty jak budujesz, a jakich używasz tutaj materiałów, a za ile to masz, a za ile to robisz? I w ten sposób się uczę. I dopiero jak pójdę na szkolenie deweloperskie, z czatem przegadam odpowiednią rzecz, porozmawiam z ludźmi, którzy budują, to wtedy podejmuję decyzję. Rozumiem to w jakim stopniu, Czy warto w to iść, czy nie warto to iść, czy brakuje mi jeszcze wiedzy, ile będzie mnie to kosztowało czasu, ile będzie mnie to kosztowało energii. Więc zawsze podejmuję taką decyzję w oparciu o to, jak bardzo to rozumiem, bo im bardziej coś rozumiesz, tym pewniej się możesz w tym poruszać. I niektóre branże są proste do zrozumienia, na zasadzie kup i sprzedaj w odpowiednim momencie, a inne wymagają świadomości rynku, obserwowania informacji, rozumienia tych informacji, co się dzieje, jak wybucha wojna, co się dzieje, jak kończy się wojna, co się dzieje, jak wybierany jest prezydent, co się dzieje, jak zabity jest prezydent, która wartość urośnie, która wartość spadnie, tak, która waluta pójdzie do góry, która waluta pójdzie w dół, co się wtedy dzieje, jakie to ma długoterminowe konsekwencje. Jest tak dużo zmiennych, że podejmowanie decyzji na zasadzie wchodzę w coś, klikam i wychodzę nie jest w moim stylu i to mnie chroni właśnie przed utratą pieniędzy. Druga rzecz, na którą zawsze sobie muszę odpowiedzieć, to jest to, czy to pasuje do mojego planu i mojej strategii długoterminowej. Moim planem i moją strategią długoterminową jest to, co zrealizowałem, bo to był mój plan z dzieciństwa, jest to, żeby mieć dużo pieniędzy, cieszyć się swoim zdrowiem i cieszyć się wolnym czasem i żebym mógł go spędzać z osobami, z którymi chcę. I teraz nie udałoby się to, gdybym podejmował się aktywności, które ten czas i to zdrowie by mi zabierały, więc takich aktywności się nie podejmuję. Czyli na przykład do tej pory nie zbudowałem bloku deweloperskiego, bo wiem, że to zabrałoby mi mój czas, zabrałoby mi moje zdrowie i musiałbym rozwiązywać setki, tysiące problemów dziennie, które obciążałyby moją psychikę i nie pozwalałyby mi nigdzie wyjechać, tak? Dlatego tego nie robiłem, bo to nie jest zgodne z moją strategią. Moją strategią nie jest już dzisiaj zarobienie miliarda dolarów, tylko moją strategią jest zarabianie odpowiedniej ilości pieniędzy, żeby realizować swoje cele. Na przykład zwiedzić wszystkie kraje na liście ONZ-u. Na razie mam 77, zaraz będę miał 80. Pewnie jak ten odcinek się już ukaże, to będę miał 80. No i chcę dobić przynajmniej na razie do setki, więc budowa bloku na pewno mnie tam nie przyciągnie do tego miejsca, tak? Więc wszystko, co robię, jeżeli to rozumiem, to musi zgrywać się z moją strategią i z moim planem. Mieć dużo pieniędzy albo średnio dużą ilość pieniędzy, mieć dużo wolnego czasu i pełną decyzyjność, gdzie chcę mieszkać, co chcę robić, z kim chcę robić. To to jest moja główna strategia i wokół tego dopasowuję to, czym się aktualnie zajmuję, więc moją preferowaną drogą jest korzystanie jakby z dobrodziejstw cyfryzacji, automatyzacji, praca przed tabletem, przed komputerem, przed telefonem z dowolnego miejsca na ziemi, wykonywanie takich czynności, które sprawiają, że mogę tak zarabiać pieniądze, nie będąc uwiązanym z daną lokalizacją, na przykład z nowym warsztatem samochodowym, który postawię i będę go prowadził, tak? To nie jest moja strategia, więc dopasowuję się do odpowiedniego planu i strategii. No i z racji tego, że preferuję ten styl cyfrowy, to zacząłem interesować się też możliwościami zarabiania pieniędzy na rynkach międzynarodowych, tak żeby zdywersyfikować te swoje pieniądze i zarabiać więcej w euro i zarabiać w dolarach, o czym od dziecka zawsze marzyłem. Na razie zarabiam w złotówkach i zarabiam w funtach, mam mieszkania w Polsce, mieszkania w Anglii, firmę tu i tu. No i te pieniądze się pojawiają i czuję się zdecydowanie o wiele, wiele bardziej bezpieczny i jestem wdzięczny Sam sobie, że postanowiłem właśnie przenieść w tamtym czasie połowę swojego majątku praktycznie do Wielkiej Brytanii i dzięki temu zacząłem zarabiać pieniądze na wzrostach wartości na tamtym rynku, na tym, że waluta wzrosła i bardzo mnie to cieszy, że jest to zdywersyfikowane, tak? Natomiast chciałbym to jeszcze bardziej poszerzyć zgodnie z zasadą numer 1, czyli inwestować w coś, co rozumiem i coś, co jest zgodne z moją strategią, tak? Dlatego postanowiłem więcej inwestować w ETF-y, więcej inwestować w akcje na rynkach międzynarodowych, bo mogę robić to z poziomu swojego komputera i mogę tam zainwestować 10, 20, 30% swoich środków, tak? I z racji tego, że jestem w stanie dzisiaj szybciej nauczyć się inwestowania niż wcześniej, bo mam więcej wolnego czasu, mam więcej środków i mam czata GPT, który może mi pomóc w nauce, w szybszym zrozumieniu tych wszystkich procesów, jak działa sama platforma, jak się kupuje, jak się sprzedaje, jak się zachowuje dany rynek, jakie decyzje podejmować. Oczywiście nie mówię o tym, że ja się opieram o to, co mi powie czat, w co mam zainwestować. Mówię o samym procesie numer 1, czyli nauki, zrozumienia tego, jak funkcjonuje dany rynek, robienia jakiegoś researchu, informacji, jak te informacje mogą wpłynąć, jak to czytać i tak dalej. Ja mówię o tym, że jestem w stanie dzisiaj zdecydowanie szybciej się tego nauczyć i ostatnio jadąc Uberem właśnie czytałem sobie o ETF-ach, jak działają ETF-y, jak funkcjonują, jakie są różnice, które wypłacają dywidendy, które nie wypłacają dywidendy, jakie zwroty historyczne były, czy zawsze rosły, czy też malały, jakie branże sobie lepiej radziły. I te informacje, które zbierałem, pozwoliły mi podjąć decyzję o tym, że chcę w to wejść na 100% i oprócz nieruchomości chcę zająć się inwestowaniem właśnie na giełdzie i przerzucaniem tam części swoich środków. Jeżeli zajrzysz do komentarza lub do opisu tego odcinka, znajdziesz tam link do platformy inwestycyjnej Freedom24, z której ja korzystam i tam podjąłem swoją naukę i tam przerzucam swoje środki, inwestuję tam w ETF, inwestuję tam w akcje i możesz zapoznać się z tą platformą, zobaczyć, jak to działa, zainwestować swoje pierwsze środki i również rozpocząć naukę, tak żeby inwestować międzynarodowo i nie opierać się tylko o nieruchomości, czy tylko o to, co się dzieje w Polsce, ale też dużo szerzej patrzeć na świat i skorzystać z tego, że jest tam ponad 1,5 tysiąca ETF-ów, 40 tysięcy akcji, 15 światowych różnych giełd i można tam zacząć swoją przygodę z inwestowaniem. Platforma Freedom24 przygotowała specjalną promocję dla osób, które chcą zacząć inwestować swoje środki. Wystarczy, że wejdziesz na link, który znajduje się w opisie tego filmu lub w przypiętym komentarzu. Znajdziesz tam stronę, na której przeczytasz, że możesz otrzymać 20 darmowych akcji dzięki kodu promocyjnemu WELCOME. Jeżeli doładujesz swoje konto kwotą od 1000 do 5000 euro i użyjesz kodu promocyjnego WELCOME1, otrzymasz jedną akcję podarunkową. Jeżeli ta kwota będzie wyższa, będzie to od 5 do 20 tysięcy euro, otrzymasz 4 akcje podarunkowe. Jeżeli te kwoty będą wyższe, to otrzymasz 10 lub 20 akcji podarunkowych, która każda może wynosić nawet do $800. Warunki promocji znajdziesz na stronie, wystarczy, że wejdziesz link w opisie tego filmu, otworzysz konto, doładujesz je, podasz kod promocyjny i otrzymasz darmowe akcje. Dla mnie ważnym czynnikiem przy wyborze takiego partnera było to, że ten design platformy, prostota w nabywaniu i sprzedawaniu akcji jest bardzo przejrzysta. Dzięki temu nie muszę uczyć się, jak działa platforma, tylko większość czasu spędzam na tym, w jaki sposób wybierać już konkretne ETF-y czy konkretne akcje. I oczywiście musisz mieć świadomość, że każdy rodzaj inwestowania wiąże się z ryzykiem. Dlatego powiedziałem o tym, że nie wrzucam tam 100% swoich środków, tylko 10, 20, 30% w zależności od tego, jak bardzo będę rozumiał ten rynek. Dzisiaj rynek też jest bardzo zmienny, ale z tego wynika to, że można dużo stracić, ale można też dużo zarobić i żeby podjąć decyzję, w jakim momencie wejść, trzeba rozumieć, jak funkcjonuje gospodarka, jak funkcjonuje rynek, mieć kogoś, od kogo się uczymy na danym momencie naszego życia, wspierać się jakimiś informacjami, na podstawie których będziemy podejmowali decyzje. Więc absolutnie nie można zrobić takiego ruchu, że wchodzimy i na chybił trafił, wybieramy coś, co nam się podoba, ale zdecydowanie trzeba poświęcić zgodnie z tematem przewodnim naszego odcinka czas na zrozumienie tego, co będziemy robić. Należy też zastanowić się, czy to jest zgodne z naszą strategią inwestycyjną, tak? I musimy też odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jesteśmy w stanie stracić środki, które będziemy gotowi wcześniej zainwestować, tak? Musimy mieć pełną świadomość tego, że jeżeli sytuacja gospodarcza, polityczna, wojenna na świecie się zmieni, możemy stracić swoje środki, dlatego trzeba tą decyzję podejmować świadomie. Ciężko zarabiamy pieniądze, więc świadomie musimy te pieniądze inwestować dalej. Dlatego zgodnie z moją strategią 3 kroków rozumiem, w co inwestuję, sprawdzam, czy jest to zgodne z moją strategią i upewniam się, że jestem gotowy na stratę tych środków, które chcę przeznaczyć. Ja postanowiłem właśnie, że będę inwestował też w ETF i w akcje poza nieruchomościami, bo od dziecka marzyłem o tym, żeby biznes prowadzić globalnie. Wiem już, jaką mam strategię, chcę mieć dużo czasu, dużo zdrowia i dużo pieniędzy, więc część już ciężko zarobionych pieniędzy z przeszłości, które mnie kosztowały utratą zdrowia psychicznego i fizycznego, chciałbym po prostu nie stracić i bezpiecznie je lokować właśnie w ETF-ach i lokować je w nieruchomościach. To tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrybowania kanału. Na tym kanale będziemy teraz więcej mówili o zdrowiu, o inwestowaniu, o nieruchomościach, bo zdecydowałem, że to są te 3 tematy, które mnie najbardziej interesują, więc jeżeli taka tematyka Cię interesuje, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam, Paweł Albrecht. Cześć.